Widzowie, dzisiaj niestety chyba jestem sam. No jestem sam, ale jestem bardzo przejęty, bo myślałem, że Herobrine już zniknął na tym serwerze. A tu co? Może sojusz? Chodź za pochodniami, dowiesz się coś o mnie. Herobrine, Herobrine. Więc no, chyba... Wiadomo, może zrobię ten fake sojusz. Pewnie tam nikogo nie będzie, no ale... Pewnie to jakiś trolek na Tronixa czy coś. Ej, te pochodnie na serio! A na Tronix nie ma takich pochodni, widzowie. Czy to <gasps> To prowadzi do tego domku! Co? Co tu pisze? Nie bój się, skacz. Dobra. Kim ty jesteś?
Herobrine, Herobrine, Herobrine.
<laughs> Co to jest? Nie bij mnie! Czym ty jesteś?
Herobrine, Herobrine,
Chcę sojusz z Herobrine'em. Wiesz, gdzie on jest?
Herobrine, Herobrine,
Wyłaź stąd!
Herobrine.
Czym jest?
Czego chcesz?
No, miałem tutaj przyjść za pochodniami. Herobrine mi kazał. Kim ty jesteś? Natronix? Czekaj, czekaj. Shiba Gaming, przejmowanie 7%. O co z tym chodzi? Natronix, przejmowanie 99%. K, 9, pytajnik, pytajnik, pytajnik i pytajnik, pytajnik, przejmowanie 100%. A co to jest? Jeżeli chcesz sojusz, napisz tutaj obok. A tak w ogóle kim ty jesteś? Możesz mi powiedzieć? Dobra, tutaj jest jakaś publiczka. Więc dobra, zaraz tylko powiem coś, okej? Powiem coś do siebie. Ej, widzowie, oczywiście to jest fake sojusz.
Ja jestem na tronie. Nie pamiętasz mnie?
Jak to? Co?
No patrz.
W sumie... A, nie bij mnie! Tak w ogóle, czemu masz takiego dziwnego skina na Tronix?
To przez Herobrine'a.
A, ty jesteś przejęty chyba! Czemu chcesz mnie atakować? Przecież napisałem, że tak chcę sojusz.
Mam tu lawę do trollowania, więc...
Proszę, pomóż mi. A, a, a! A!
Ej, czemu to się pali? Czy to nie powinno się palić? Halo? Chodź tu! Ach, nie usłyszy mnie. Dobra, tepnę go tu. I na serio to chyba będzie Natronix. Cześć! Co się dzieje?
Pomóż mi. Pomóż mi.
Z czym?
Herobrine, nie.
Ale o co chodzi z tym przejmowaniem? I z tą lawą, wodą i obsydianem.
Tu jest wybraniec.
I nie wiesz, kto to jest?
Wszyscy wiedzą.
Oprócz mnie i nie chcę tego wiedzieć. No chcę to wiedzieć.
A tu jestem. A tu jestem ja.
Co?
Tu jestem ja.
A tutaj jestem ja?
Tak.
I tu niby chodzi o to, że Herobrine mnie dopiero w 7% przejął.
Niedługo będzie. Dokładnie. I będziesz tak jak my wszyscy.
Fajny prank, udał ci się Natronix. Teraz sobie zmień skina i lećmy coś budować i tyle. Świetny prank, ziomek. Gdzie ty lecisz? Że nie wyjdziesz stąd. Ej, jak stąd wyjdziemy? Zatrzymał mnie.
A!
Natronix! Szybko teleportuj Natronix. Natronix!
A!
Co się dzieje? Och, skąd ty masz tą czarną wełnę? Skończ tego pranka i tyle.
To święta wełna. Idź to. Idź. A!
O nie, palę się. No, muszę się jej jakoś pozbyć.
To nie jest żadna święta wełna.
To jest świętość.
Co się z tobą dzieje?
Mówiłem ci.
O nie, czyli pewnie tam pisze, że masz 100%, tak? Pomału to się dzieje, tak?
Nie. Wybraniec ma 100% z OPTT kamy.
Jaki wybraniec?
Wybraniec.
Dobra, przechodź już.
Ach.
Wełna się podpaliła, więc możesz przejść. Zaraz zniknie lawa, no i wełny nie będzie. A czemu się z tobą coś dzieje? Czemu masz innego skina?
Nie.
Skończ tego pranka!
Moja wełna.
Skończ tego pranka! Nie bij, nie bij! Zabiłeś mnie. Czekaj, porozmawiajmy. Porozmawiajmy. Czy ty masz sojusz z Herobrine'em?
Od dawna.
Czyli mnie zdradziłeś. Zdradziłeś Szybowicę.
Chciałem dobrze. Powiedział, że jeśli nie będę z nim współpracował, to wtedy zginie i cała wioska zostanie wysadzona.
Ale teraz coś się ci się stanie. Jeżeli mamy...
Nie wiem.
Czekaj, czekaj. Możesz mi w czymś pomóc?
Z czym?
Ten. Będę miał z Herobrine'em ten fake sojusz, okej? I ty mu nic nie powiesz. Bo ja mu tak napisałem, że tak chcę ten sojusz. No i... A on ci daje jakieś prezenty za to, że z nim współpracujesz?
No. Czarną wełnę.
A coś innego, potrzebnego na przykład? Jakieś itemy albo coś?
Diamenty.
Co? <gasps> Nie bij.
Diamenty.
Okay. To, ale czekaj, czekaj, nie wygadasz się, że to jest fake sojusz.
Może. Ale raczej gadam.
Wygadasz?
Zbuduję ci prezent.
Okej. A jak myślisz, gdybym miał z nim sojusz, to bym też dostawał prezenty?
Okej.
Co to jest? Ja nie chcę tego! Gościu, ja tego nie chcę!
To jest prezent.
Ja wolę diamenty! Niszcz mi to! Niszcz to! Teraz już przez...
To jest najlepsze, co może być.
Gościu, z tym to już przesadziłeś. Niestety.
Ale to zniszczyć. Nie!
O nie, mój dom będzie się palił!
A! A!
Ratunek!
A!
Ratunek zamku!
A!
Wszystko się pali! Wełna ma się spalić, więc no. Gościu.
Nie, nie, nie.
Jeżeli się wygadasz, to cię zabiję. Mam lepszy miecz.
Dobra, dobra, dobra.
Masz się nie wygadać. A ty się z nim spotkałeś chociaż raz? Czekaj, porozmawiajmy!
Ja z wybrańcem będzie chciał go wskrzesić.
Nie z wybrańcem, tylko z Herobrine'em. Tylko z Herobrine'em.
Herobrine, nasz mistrz i król i pan, zginął, ale my go wskrzesimy.
Czemu? Kończ już tego pranka i tyle.
Jaki prank? To nie jest prank.
No. No mówię ci, żebyś skończył pranka, bo psujemy szybowice. Czyli ty masz miliony diamentów i koksów. Tak?
Ach. Pokażę ci, co umiem.
Co umiesz? O Jezus, to umiesz latać na kreatywie. Czy ty masz kreatywa? A, wpadłem do jakiejś dziury.
A jak myślisz?
No, myślę, że masz.
A! Dobra. Wyłączaj tego kreatywa, bo nie czytujemy. Legaj i siadaj i kończ tego pranka. Fajny prank, spoko. Zgaduję, nagrywasz to na YouTube czy coś.
To nie. Nie.
<laughs> Myślałem, że masz kreatywa i cię klepałem nederytowym mieczem.
Przecież nie miałem.
Dobra. Ale na serio, już mnie to wnerwia. Fajny prank i tyle.
To nie jest prank.
No dobra, ziomek, uznajmy, że ci wierzę. A nie mógłbyś jakoś... Gościu, a można z tym jakimś z tym Herobrine'em się spotkać? Czy coś?
Czego pierw trzeba go wskrzesić.
A, czy on chce mnie zniszczyć?
Jedynie opętani mogą się z nim widywać.
A jeżeli bym miał całą nederytową zbroję, czyli piekielną zbroję, mógłbym go zobaczyć.
Nie.
Czemu? Przecież to jest niemożliwe.
Musiałbym się zamienić w całego czarnego.
O nie, dziwaczne.
Bardzo możliwe.
Cześć! Znowu cześć.
Cześć.
Cześć. Co ty za potka?
Na pewno chcesz zobaczyć Herobrine'a?
No tak, chcę go zgładzić i zabić.
Chcesz zobaczyć Herobrine'a?
Chcę go zabić.
Naprawdę? No to jak ją wypijesz, to będziesz musiał poczekać 24 godziny.
No. No i co?
Zobaczysz wtedy Herobrine'a.
Ale wtedy ciebie nie będzie, tak?
Tylko pamiętaj. Nie, ale Herobrine, pamiętaj, jest niezniszczalny.
A będzie chciał mnie wtedy zabić?
Co?
Ej, gościu, patrz na mojego skina! Co się ze mną stało? Czemu ja mam czarnego skina? Czemu ja się zmieniam w czarnego skina? A!
Pierwsza ewolucja. Jak dobrze.
Ale ja jeszcze tego nawet nie wypiłem! Wypiłem?
No to wypij.
Wypiłem? W ogóle się nic nie czuję źle. A!